Projekt, prace nad całym samolotem już trwają od ponad 3 lat, jednak dopiero teraz dostaliśmy taki pierwszy poważny projekt strukturalny, który się nazywa Proteus i na nim prace zaczęły się w czerwcu tego roku, mają trwać do 2013. Żuraw ma właśnie służyć jako wsparcie dla policjantów i strażaków w sytuacjach kryzysowych, ma być okiem na niebie po prostu dla wszelkiego rodzaju służb.
Bo największym problemem może się okazać, że wejdzie prawo polskie odnośnie samolotów bezpilotowych i no my nie będziemy spełniać tych norm, czy nie będziemy spełniać, będziemy musieli się dostosować do niego.
Założenie jest takie, że on po prostu sam się sam steruje, żeby człowiek po prostu, że nie było potrzebne jakiejś wykwalifikowanej kadry, żeby nie trzeba pilotów szkolić, tylko żeby w prosty, przyjemny sposób po prostu na mapie jakby takiej no misji, w planowaniu misji zaznaczyć wszystkie odpowiednie elementy, czyli gdzie startujemy, gdzie chcemy lecieć, co chcemy zobaczyć, czy chcemy zrobić zdjęcia, może film, czy może jakiś cichy przelot, czy może jakieś szukanie. To wszystko zależy od operatora, od zapotrzebowania, po prostu się planuje misję, on leci, on wykonuje, wraca, ląduje.